Hejka widzowie, witajcie na kanale Agi Xoxo. Dzisiaj czyścimy naszego pieska Miję. To jest suczka i ma 3 latka. Będziemy szczotką ją czyścić. Ale najpierw potrzebujemy tutaj miejsca, a nie <laughs> jej legowisko. Mamy już tutaj wszystko przygotowane, bierzemy szczotkę i zabieramy się do czesania. A jeśli wytrwacie do końca, pokażę Wam różne komendy, które wykonuje misia. Tu, chodź. Zapomniałam o najważniejszym, czyli o zdejmowaniu sierści, jej obroży. Mia uwielbia tak szczerze swoją obrożę. Tak. I od razu już merdla ogonkiem. No już się <laughs> cieszy z tego wszystkiego. I bardzo ładnie wygląda bez obroży, ale z obrożą również bardzo ładnie. Jak już mówiłam, Mia ma 3 latka i tutaj... Mia! Właśnie tak się ze mną Mia najczęściej bawi. Gryzie mi ręce. Stop. Jeśli zauważyliście, Mia jest bardzo chudziutka, ponieważ jest wybredna i nie lubi za bardzo jeść. Mia! Mia, patrz! Nie wolno. To już wam niestety pokazałam pierwszą komendę, że patrz i wtedy ona na mnie patrzy i się trochę lepiej zachowuje. Mia! Nie, nie wolno. Też na rękę działa, że jak tak podniosę, to od razu. Przy tym trochę poznacie mojego pieska przy tym czeszeniu. Uparciuch. Mia! Spójrz na mnie. Siad. Zobaczcie tą molkę, przecież ona się prosi o łapkę w górę. No. Tutaj ją tak miziamy. Główkę też. Język. Już bardzo tak dużo sierści, że mam tutaj całą sierść już na czarnej bluzce.
Dobra. Możecie mi się bawić, ale się nie ruszaj. Dobry piesio, tak bardzo grzeczny. Nawet jak już bardzo dużo ją uczesałam, to dalej jej spada sierść. Ale ty jesteś. Mia! Mia chyba lubi mój lakier do paznokci. O, tak. Już jesteśmy blisko. O, idealnie. Teraz ja ci tutaj przytrzymuję. Mia! Dobra, tutaj mamy. Zakładamy i czeszemy. Misia się na razie poddała. Dobra, misia, tak. No dobra. Zakładamy obrożę naszą kochaną, tak? Żeby misia miała. Bo ja czasem jak <laughs> jest niegrzeczna lub grzeczna, jak najbardziej jest grzeczna Mia. Nie. Jak jest grzeczna, mówi do niej misia, tak, misiunia. Nie. Nie wolno. Patrzcie, jakie rany. No, takie szczerze niewidoczne. Z perspektywy telefonu lub kamery. No, ale boli. Mia, nie wolno. Dobra, teraz muszę ją na chwilę uspokoić. Składam teraz misi ten kocyk. Jakby coś chciałabym Wam powiedzieć, że ten kocyk misia ma od jej wzięcia do mojego domu. Blisko łasku to było, jak ją odbieraliśmy. Misia, zostaw.
Tutaj mamy jej, takie można powiedzieć. Mia! Dobra, tutaj tak, dajemy tutaj rzeczy. Ten tak samo ma od urodzenia. Dobra. O, znalazłam nowy, kochani, sposób. Szarpie się z nią, a przy tym ją czeszę. Ale zawsze na mnie warczy, to mnie tak irytuje. Zostaw. Zostaw. Nie, zostaw. Misia. Dobra, Misia mi w tym odcinku nie pomaga. Teraz możemy się z nią trochę poszarpać. Mia właśnie kocha zabawę z, no w ogóle z kimkolwiek. Tak szczerze mogę Wam powiedzieć, że ona już jest bardzo stara, ale jak była mała, no to już przestała rosnąć. Więc już taka została malutka i wszyscy normalnie jak z nią wychodzę na spacery lub ten, moja rodzina, to sobie myślą, <laughs> że to jest szczeniaczek. A wtedy mówię, ona ma 3 latka. A czasami też mylą, że to jest ten chłopak. O, to nie jesteś chłopakiem. No, więc tak. Mia też bardzo <laughs> mało je, nienawidzi jeść. Dostaje je 3 porcje dziennie, ale większość z tego nie zjada. A kupujemy jej naprawdę drogą karmę i dalej nie. Na przykład chciałabym Wam powiedzieć, że na przykład ta płaszczka nie była mojego nie była Mii, ale teraz jest, no można się od razu przekonać. Albo że tutaj już całe to rozgryzła, że tu jest teraz pianka. To dlatego, <laughs> patrzcie, no to tutaj ją tutaj zabrali. To jest dla od mojego brata. No i on już po prostu się nie przytula z przytulankami, kupił go w zoo. No i my dajemy tak mi nasze stare pluszaki, które byśmy całe życie wyrzucili, gdyby nie ona. Miałam też chomika, nazwał się Tutuś. Piękna moim zdaniem nazwa. No, wymyśliłam. No, bardzo długo żył, 3 lata, ale rozumiecie to? Siad. Teraz czas. Nie, zostaw. Stop!
Teraz Wam pokażę różne mi... Można pokazać to, co umie. Chodź tu. Patrz, tu. Okej, dobra. To jej się nie udaje. Mia, nie. Siad. Tu, szybko. Patrz, patrz na mnie. Dobry pies. Łapa. Łapa. Siad. Łapa. Druga. Chodź. Tu. Jednak tu. A tu. A, ale strasznie lubi gryźć moje palce. No niestety. Dobra, widzowie, ja z wami już kończę. Jeśli wam się odcinek podobał, to błagam was, zostawcie łapkę w górę. Jeśli będzie tutaj ponad 20 łapek w górę, no, to zrobię odcinek, jak mój pies, jak myję mojego pieska. A jak będzie trochę więcej, na przykład 30 powiedzmy, ponad 30 albo równe 30, to wychodzę z moim psem. I przy tym robię ten, jeszcze ją myję, nie? Dobra, więc pa pa kochani, pa pa!